Um, drodzy widzowie, jesteśmy, dołączyliśmy. No i naszym celem na dzisiejszy odcinek nie jest jakieś atakowanie punktów, co oczywiście też jest, ale zdobycie naszego nowego kolegi, czyli M czterdzieści jeden bla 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 bla. No i jesteśmy w high tierze, jesteśmy na sześć zero, ponieważ tutaj kosztowało sto czterdzieści to sześć zero, bo sto sześćdziesiąt to jest pięć siedem na maksymalny. A n-, jesteśmy na low tierze, znaczy nie, na down tierze, przepraszam, na down tierze. Tak jak wy mówicie, tak jak down tierze, jest, jesteśmy na down tierze. M sto dziewięć G, Centurion M K jeden. No, lecimy. <clears throat> Da radę? Jej! Udało się. Udało się, wyciągnąłem go. Mam szczęście, że ten czołg był lepszy od mojego. Tam jest typo. Mhm. O, kurczaczki. Idealne lądowanie. Oni się tym zajęli, to na spokoju. Mówiłem, że tam będzie, a ja tędy polecę.
Kurczę. Udało się. I z jedynka pomyślnie zniszczona. Kurczeczki. Jakim cudem kurczaczki tylko trafienie? Jakim cudem? Wytłumaczycie, wytłumaczylibyście mi to? A, bo kamper. No. Dobra, bawimy się w bombowca. Dobra. Je... O, sorry. Jeśli oglądacie ten odcinek, chciałem wam powiedzieć, że bardzo dziękuję i bardzo doceniam z tego powodu, że nawet jedno wyświetlenie bardzo dużo dla mnie znaczy, ponieważ jestem na razie no, nie aż tak dużym twórcą, tylko dwieście wyświetleń mam, ale jedno, znaczy dwieście czterdzieści pięć subskrypcji, ale jedno wyświetlenie, tak nawet takie jedno wyświetlenie bardzo dużo dla mnie znaczy. Jeden like też bardzo dużo, więc więc po prostu kurczaczki, tylko trafienie, ale chciałem powiedzieć, że wszystko, każdy like, każda subskrypcja, wszystko bardzo doceniam. Kurczę. Wo, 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 wo. Dobra. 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 O nie.
Co jest? Zniszczyłem go! Jej! Łatwo z nim. Zniszczony. Okej, patrzymy. Okej, szybko claimujemy. Noise. I lecimy. Przed tym jeszcze zobaczymy. Mhm, tyle. Jeszcze, dobra, jeszcze jedną rundę sobie zagramy. No. I to się nazywa... O, chwila. Mhm. Atakujemy. Ajajaj, niestety tym razem jesteśmy w um, Aptirze. Zapamiętałem. No i jak tu jesteśmy, to pewnie będziemy atakować najpierw B. Później jeszcze będę musiał, musiał poszukać w ustawieniach, jak zrobić, że nadajny guzik na przykład G lub G plus G plus H lub H plus J czy coś takiego. Dzieje się sztuczka magiczna, czy na nazwie pokazuje mi po prostu coś, na przykład dajmy na to, pokazu-, poka-, coś takiego robi. Bez, musi-, bez potrzeby wchodzenia na mapę. Wiesel. Dun, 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 dun. Rat. Skubany, dobry jest. Coś... M A. Mamy U S A przeciwko C. I lepiej to nam będzie chyba szło na high tier. Znaczy na top tierze chyba nam najlepiej będzie szło. Z tego powodu, że właśnie tam są... Jakim cudem ja taką szóstkę miałem niby zniszczyć? O, taka artyleria dokładnie w tamte miejsce by się przydała. Na B i to gdyby była taka na maksa. Ło. Dobra. O. Ja im zaraz dam przyjęcie strefy.
Ciągnik robimy. Ło, jak tam jest. Mhm, to albo zajdziemy go od boku, albo nie żyjemy. Najpierw trzeba będzie lufę mu zniszczyć, potem to i artylerią od góry jakoś wolno uderzyć czy coś, bo... A, bo kolega utknął. Kurczaczki. Jakim cudem? No kamper to jest jakiś. Dobra, patrzymy. Ile mamy? Tysiąc. No i to będzie na tyle z tego odcinka. Dokończenie będzie w drugim, następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.